Cześć wszystkim, witam na kolejnym filmie. Tym razem idziemy na SuperDirettissimę Mięgusza, czyli tak zwaną Super Diretkę. Droga za sześć minut. Jak widzicie, mamy dzisiaj dużo zespołów w ścianie. Widzę przynajmniej cztery zespoły nad nami. Większość osób idzie na Direttissimę, ale widziałem też pojedyncze osoby na Super Direttissimie, więc bardzo się cieszymy z tego faktu, gdyż prawdopodobnie odsłonią nam chwyty ze śniegu. Nasza droga startuje na prawo od gruszki, tutaj tym lodospadem, sześćdziesiąt metrów lodu za W i pięć na dzień dobry. A dalej za chwilę zobaczycie.
Powiem ci, że dobrze, że tam nie stoisz.
Dobrze, że nie poszliśmy na lodospad, nie? <laughs>
No.
Dup, ale jak to by mnie zebrało, to...
No.
No nie wiem, jakby to na mnie spadło. I to, no i to się nadal sypie.
Filmujesz? Stałeś tam dwie minuty temu.
Nawet mniej chyba. Parę sekund po prostu. I bym tym dostał.
O kurczę, konkret.
Kurde, no sypie się i to bez przerwy. Ale jak się tak długo sypie, to podejrzewam, że to leci z wysoka, czyli tam gdzieś, wiesz, z, z, z Hińczowej wprost, nie? Ale dobrze, jak wyjechała, to potem już nie wyjedzie. Jeszcze się sypie.
No ładnie.
Dobra. To witamy na dzisiejszym filmie.
Witamy na północnej Mięgusza.
<laughs> Tak, witamy na północy Mięgusza. Dzisiaj wspinamy się z Adamem na... Na czym? Na Super Direttissimie, ale na z-, wariant z zacięciem.
Super direta. Nie, no wariant oryginalny. To jest wariant...
Tak, wariant oryginalny. W dziewięćdziesiątym ósmym e, dopiero przyszli, z tego co mi się wydaje, to dopiero lód zrobili. A tak, a, a tutaj wcześniej już chodzili, nie?
Michałek i start. A tu...
cztery plus pierwszy wyciąg. Adam prowadzi.
Jak widzicie, warun był paskudny, choć prognozy mówiły o izotermie w nocy na ośmiuset, a w dzień na tysiącu stu metrach i jedynie trzech centymetrach świeżego opadu. My jednak trafiliśmy na dobre dziesięć centymetrów mokrego puchu. Gdzieś w drugiej połowie tego pierwszego wyciągu za łatwe cztery plus nawet miałem przyjemność urwać solidny trawnik, na którym stałem, z równoczesnym urwaniem dwóch kęp trawy, w których miałem dziaby. Myślałem, że takie rzeczy są niemożliwe, a jednak spłynąłem na kolejną trawiastą półkę metr niżej z dźwiękiem chlapania błota pod rakami.
Ja pierwszy.
Widząc, jak Adam wspina się w piątkowym kominie nad polem śnieżnym nad gruszką, zwanym Małym Bandziochem, trzy razy proponowałem mu wycof. Jednak po pierwsze miał w sobie bardzo dużo samozaparcia i odwagi do wspinania w tak nietrzymających trawach i śniegach, a po drugie zwyczajnie nie było mu z czego zrobić wycofu. Gdy ja przeszedłem pierwsze piętnaście metrów komina, powiedziałem mu, że wspinanie na trzydziestopięciometrowej lotnej z dwoma wątpliwymi przelotami kompletnie nie ma sensu, więc potraktowałem porządny ząb skalny z prawej jako stan i wypuściłem Adama na całe siedemdziesiąt metrów liny.
No. Adam idzie trzydzieści metrów bez przelotu. Musieliśmy się przepiąć na pojedynczą linę, bo już po prostu połówki nam brakowało. Masakra.
Gdy usłyszałem z góry, że mamy dobry stan, obciążyłem jeszcze mocno linę, aby sprawdzić, czy spadające wampiry nie uszkodziły naszej połówki, po czym rozpocząłem wspinanie, które ze świadomością dobrej asekuracji wydawało mi się o dwa stopnie łatwiejsze niż w przewodniku, gdyż mogłem sobie pozwolić na wychodzenie z raków i dziabek, którym nie odważyłbym się zaufać na lotnej, a tym bardziej na prowadzeniu. Tak jak mówiłem, niektóre przeloty były naprawdę słabej jakości.
Wiem. Kradnę. Raz. To był jeden wyciąg. Drugi wyciąg na lotnej dopiero. Bo się nie spotkaliśmy przez cały ten czas. Bo się ani razu nie spotkaliśmy przez cały ten czas. No. No bo szliśmy na długość liny cały czas, nie? Więc drugi wyciąg na...
Ja już zużyłem wszystko, już nie miałem nic.
Wie, drugi wyciąg na lotnej. No ale dobrze, no. Mikrofrendy jednak ratują, nie?
Co?
Mikrofrendy to jest sztos. <laughs> Ja jak się już od ciebie pożyczyłem raz, to już wiem, że wiedziałem, że muszę kupić. <laughs> Drugi wyciąg na lotnej. Po pierwszym wyciągu nad małym bandziochem. Tu najbardziej przerąbany wyciąg na drodze. Miejmy nadzieję.
Połączenie direty z super diretą. Tak, teraz na chwilę idziemy diretą, a potem mamy odbić w lewo. Bo... A wy klasyczną. Wiesz co? To klasyczna jeszcze bardziej w lewo chyba, nie? Ja już nie pamiętam. Już nie pamiętam, jak to szło. Wchodzimy w nietoperza. Nietoperz.
Pod nietoperzem zakończyliśmy drugi wyciąg lotnej i zamieniliśmy się na prowadzeniu. Wspomnianego nietoperza przetrawersowaliśmy diagonalnym wariantem w lewo. Wspinaczka tą formacją była już nieco bardziej komfortowa, mimo jedynie czterech przelotów. Jednak trawy zaczęły coraz częściej trzymać dziabki, co dodawało nam otuchy. Jednak nad nietoperzem musieliśmy przejść bardzo lawiniasto wyglądające pięćdziesięciometrowe pole śnieżne, czyli bandziochową ławkę, która kończyła się dzwonem zwieńczonym łatwym kominkiem wyjściowym z nietrudniejszymi momentami niż trójka. Nad polem śnieżnym z dzwonem szliśmy jeszcze do góry jakieś sto metrów, by dotrzeć do miejsca, gdzie zaczyna się skośne zacięcie trawersujące w lewo, nakryte przewieszką. Tuż nad wejściem do tego naszego zacięcia z SuperDirettissimy znajduje się gładkie zacięcie z hakami na Direttissimie. Tu, przed trawersem zakończyliśmy trzeci wyciąg lotnej.
Zacięcie z hakami, a my idziemy w lewo.
Czwarty wyciąg rozpoczął się czujnym wspinaniem w trawersie pod okapem, by po trzydziestu metrach wspinania kompletnie mnie zaskoczyć, gdyż teren po przewinięciu się za wybrzuszenie za depresją w zacięciu pod okapem wydawał się abstrakcyjnie trudny.
Uważaj!
Co? Okej. No, podejdź normalnie. Eee, zakładam daka. Gdzie ja mam teraz iść? W lewo jeszcze? Adam! Sprawdź jak teraz. Sprawdź jak teraz mam iść. Na topo, jak teraz dalej iść, bo jest wszędzie jest bardzo trudno.
Jakimś filarkiem w górę.
Jest przede mną przewieszka. Z prawej coś widać, że się wypłaszcza, ale, ale to chyba wejdę na taką dupną płytę, obawiam się.
Wiesz, na topo nie było tego trawersu.
Dobra, idę w lewo. Adam, spo, spoko, idę w lewo, wiesz? Adam! Musiałem odpocząć i rękawiczki zmienić. Już idę do łatwego, dobra? Powoli teraz idziemy, ale się nie spier... się spier... Spadnę naprawdę w przepaść. A mam lufę pod nogami niesamowitą. Ja pieprzę. Dobra, dobra. Jak się lina skończy, to podchodź, ale siedź w tym miejscu jak najdłużej, okej?
Jednak zdjąłem rękawiczki i udało mi się go przejść na odlotach klasycznie zimowo, trawersując go nisko w lewo i wychodząc w górę dopiero w ostatniej jego części, lekko przewieszonym zacięciem, aż do pola śnieżnego, gdzie znalazłem się tylko z jedną dziabą, gdyż musiałem wypiąć się z lążyków po zaklinowaniu się na amen drugiego czekana w ostatnich metrach trudności.
Ja pier...
Na szczęście udało mi się wyrwać zostawioną dziabę z rysy za pomocą drugiej dziaby spuszczonej na paru połączonych taśmach i mogłem dalej kontynuować wspinanie, licząc, że znajdę w końcu jakieś miejsce na stanowisko lub przynajmniej przelot.
Chodź! Chodź!
Jednak dopiero po piętnastu metrach udało mi się założyć tylko mikrofrenda, a do stanowiska pod skałką z piknikiem brakowało mi jeszcze przynajmniej drugie tyle wspinania po polu śnieżnym w pełnym skupieniu i modlitwie, aby mój parter mnie nie ściągnął.
Panie Boże, dzięki za przelot. Kurwa. No. No tu na szczęście skała, nie? Ja ściągnąłem rękawiczki i szedłem ten, normalnie. Letnio.
Tak więc po paru chwilach spotkaliśmy się z Adamem pod kamieniem piknikowym, szczęśliwi, choć zmęczeni po tym naprawdę solidnym czwartym wyciągu lotnej, który zasługiwał naszym zdaniem na porządną szóstkę.
Nie no, wiesz co? Jestem piętnaście metrów od tej dziewczyny, nie? Nie wydaje mi się, no to jest ewidentne, no jest dwójkowo-trójkowe, nie? Ale zostaw jeszcze kostkę, zostaw kostkę, dobra? Tak, na razie ją trzymaj, zaraz coś założę.
Jeżeli dobrze idzie, to tam powinieneś mieć stan.
No pewnie na tym kamieniu jest. No ale widzisz, że to kurwa haka i jednego znaleźliśmy, czy dwa na całej drodze.
Piąty wyciąg od piknika zaczęliśmy trawersować w prawo, wpierw po zachodzie Janczewskiego, a potem po zachodzie Marusarza w kierunku Rynny Wawrytki na Direttissimie, by jakieś pięćdziesiąt metrów wcześniej odbić w lewo do kominka w filarze Zaręby, na którego początku znaleźliśmy orientacyjne stanowisko zjazdowe, nad którym kontynuowaliśmy wspinanie prosto kominem z płytką wyjściową.
Pięknie.
Nad kominkiem na początku filara Zaręby zakręciliśmy w prawo, by po kolejnych parunastu metrach odbić znowu w lewo, gdzie na początku tego zakosu zastaliśmy bulderowe miejsce, gdzie szeroko było trzeba stać na nogach. Następnie kontynuowaliśmy wspinanie dalej tym niewyraźnym kominkiem, jakieś jeszcze czterdzieści metrów, by wyjść na bardziej wypukłą część filara Zaręby, jaką jest platforma na krawędzi.
Tak, jesteśmy na filarze Zaręby, a tu jest filar M S W całego Mięgusza. Tu się kiedyś wspinałem tędy. Tu kruchy, kruchy kominek. O ile dobrze pamiętam, to tu to jest. Pasowało nawet. No i tam siodełko, na którym stanowisko zrobiłem ostatnio. Czyli my w prawo, tu. Panie Boże, żeby to tylko tu było już.
Z nad platformy na krawędzi można było kontynuować wspinanie ściśle filarem Zaręby przez jakieś ostatnie osiemdziesiąt metrów. Jednak ja pokierowałem się za master Topogłaska i po dwudziestu metrach wspinaczki na zachodzie śnieżnym z prawej przeszedłem przez siodełko, by po niewielkim obniżeniu wyjść następnie kolejnym parumetrowym polem śnieżnym do kominka o trudności trzy plus, skąd dotrawersowaliśmy już do ostatnich półtora długości naszej krótkiej liny w rynnie Wawrytki.
Tam widać, że Wawrytka jest blisko, więc myślę, że tędy to się idzie.
Uuu, ale pięknie dostać słońcem w twarz. Uuu. Ptaszek. Ptaszku. Kochany. O kur... No i tak oto dotarliśmy do rynny Wawrytki. I to prawdopodobnie w idealnym miejscu. Możliwe, że jeszcze tutaj. Ale to szczerze powiedziawszy, dla trudności drogi już to nie robi żadnej różnicy. A przynajmniej jesteśmy w Wawrytce, a nie błądzimy gdzieś na filarze M S W. Więc super. Tam to jest koniec, o ile dobrze pamiętam.
Teraz, gdy na filmie widzę, jak wtedy szedłem wolno i chwiejnie po grani szczytowej, dociera do mnie, jak bardzo byłem osłabiony z powodu urwania miesiąc wcześniej więzadła krzyżowego przedniego w prawym kolanie, o czym nie miałem wtedy jeszcze zielonego pojęcia. Oraz o ile łatwiejsza była dwójpółgodzinna wspinaczka po na przykład Direttissimie w dobrych warunkach parę lat wcześniej. Podsumowując, to nasze przejście zajęło nam jedenaście i pół godziny do szczytu na pięć wyciągów lotnej. Jesteśmy z siebie zadowoleni. Tak, dla Państwa mówił Jacek Czech. Zapraszam do subskrypcji, pisania komentarzy i oczywiście łapka w górę, w dół też można dać, to podobno pomaga w statystykach filmów. No i zapraszam na naszą nową stronę internetową w skale kropka p l, gdzie znajdziecie topo z tej drogi, jak i z wielu innych dróg wspinaczkowych.
Hurra!
Bazę będę stopniowo uzupełniał oraz znajdziecie ofertę naszych kursów wspinaczkowych. W skale kropka p l. Dziękuję. Do zobaczenia.
O kurde.
Brawo! Ujęcie niestety.
Iha! Pięknie, majster. Pięknie dziękuję.
Zajebiście.
Zajebiście. Dobry teamwork żeśmy odwalili.
Dobry team, ale czas <laughs> trochę pozostawia do życzeń.
Trochę nas sprało.
No ale w tych warunkach widziałeś, nikt nie próbował.
Wycofał się zespół.
No, nie ma się co dziwić, też bym się wycofał. Gdybym to mi przypadło e, prowadzenie tego, tego wyciągu, to ja bym wrócił z niego. Do tego, drze- do tego drzewa bym doszedł i nara, nie?
Dlatego mówię, że
I...
uważam, że odwaliliśmy świetną pracę zespołową, bo ja wziąłem haków, których ty nie chciałeś wziąć.
No.
Poprowadziłem ten pierwszy wyciąg i dzięki temu weszliśmy w drogę.
No, tak. <laughs> Ja bym haków nie brał.
Ty z kolei pięknie poprowadziłeś ten najtrudniejszy technicznie i w ogóle tą górę pocisnąłeś.
A haki się przydały. Ten trudny, no.
Myślę, że...
No, to w górę to wiesz, to już każdy by pocisnął, to już wiesz.
A, zastopował zegarek.
To już... A właśnie, jaki czas?
Ej! Nie jest źle.
Ile?
siedem godzin cztery minuty.
No jak się nic nie zatrzymało, to mamy bardzo dobry czas. Dobrze, yy, panie Adamie, jeżeli coś się nie popieprzyło, bo, bo, bo coś <laughs> niemożliwe.
Jeżeli to nie jest coś popieprzone. Ale to chyba się wydaje niemożliwe.
Mi się to bardziej dłużyło.
Nie no, nie no dwanaście godzin, kurde, było prawie.
E, masz coś do jedzenia? Coś do picia?
Do picia mam resztkę, do jedzenia już chyba mam jednego batona jeszcze. A, bułę mam jeszcze.
Ja tą bułę zostawiłem w schronisku.
Czekaj, zdjęcie szczytowe trzeba walnąć.
Właśnie, no.
Ja już wyłączyłem telefon, bo już mi pada. Ale jeszcze włączę go.
No, ja tu pamiętam zejście, to pójdę pierwszy, co?
Dobra, idź.
Zresztą są ślady, to wiesz, to nie ma problemu.
A, ślady ten. Ja też kojarzę to zejście, no bo już tu schodziłem parę razy. Czy parę.
No ja byłem w zeszłym roku, nie? I więc...
Trzy razy tu schodziłem.
Więc z zeszłego roku to, to w miarę pamiętam, nie?
Ale rzeczywiście tak.
Na wysoką bym zawsze chciał iść. Kurde. Słowacja zamknięta.
Północną wysoko je robiłem.
Nie...
Zajebista ściana. Pięknie, robiłem, no.
Robiłeś czy nie? No, dobra.
Fajnie.
Chciałbym.